Gdzie było to drugie rozwidlenie? A co znajdę tu? Pewnie jakiegoś potwora. Już. Oczywiście, zaraz będzie potwór. Już słyszę muzykę. Na sobie zapis. Była apteczka, też się przyda. No pewnie coś odpaliłem, co pewnie było pode mną. Znaczy pod teksturami albo tu. Giń. No, a może jednak nie, tylko mu uciekłem. Dobra, teraz tędy. Albo nie, jeszcze moment. To skoczymy tam. Kurde, nie wiem. Nie, tędy, dobrze, dobrze, tędy idę. Musimy się wrócić. O właśnie, tutaj. I teraz tędy. Co to jest? Strzały po kulach. Ślady po kulach, znaczy się. Tam byłem, tak? Wow. Nie, nie byłem. Tu jest paczka naboi. I coś jeszcze? Nie widzę już nic. No, to save'ik. I ostatni chyba tutaj teraz musimy iść. No widzicie? Kurczę, długo bym myślał, żeby tutaj rozwalać to tym akurat. Co tam jest? Wow! Coś większego. Świetnie. Coś mnie znowu gryzie w dupę. Znowu ty. Cudnie. O ja pierdolę, no. Kurczę, nienawidzę gościa. Jest idiotyczny. Tak trudno go trafić, że szok. A ty żeś się zaklinował, mój drogi, nawet lepiej. W takim razie potraktuję cię koktajlami Mołotowa. Było ciekawiej. Giń. Nie, no niezły jest.
Dobra, już nie będę tracić na niego amunicję przecież, nie? Apteczkę gdzieś tam miałem. Tak, jedną apteczkę i jedną puszkę. Teraz save. Tam byłem. Kurde, wytrzymały skubaniec. Pewnie też jakiś boss. Nie, idziemy dalej. Co tu jest? Nic tu nie widzę. I wyjście. Ja, przynajmniej niczego nie zapomniałem. No genialnie. Dobra, wczytało się już. Gdzie ja teraz gdzieś wlazłem? Tu wygląda jak jaka... O, hej. No matko, jeszcze żyje. No oczywiście. Dobra, 3 strzały to i tak sporo na zombiaka. Z taki power z dwururki jak to. Na save. Oczywiście znowu mnie użarł. Niech mu będzie. Jeszcze mnie coś atakuje, czy to po prostu tak gra sobie? Ta. Wow, to są jakieś piwniczki chyba. Z piwem. O mój Boże! Ha! To mnie nie dostaniesz. A co? Z pistoletu, nie? No nie mam amunicji do tego. Czy co? Zobaczę, zapiszę tutaj grę. Zapisz. Jest. No. Trafię cię teraz? Chcę przetestować ten sierp, wiecie? O, trafiam go, fajnie. No, chcę sierpem go. Wow, to jest naprawdę już silny zombie musi być. A ty gdzie? Co jest? Dobra, poczekajcie, bo znowu mnie ktoś woła. Dobra, jestem lekko zdegustowany, bo po raz pierwszy widziałem, że potwór przede mną uciekł. <laughs> Chyba nigdy w grze nie widziałem, że potwór przede mną uciekł, ale po prostu idę jeszcze w takim tempie. Dobra, no to co, save? I schodzimy do niego.
Ha! Dobra, mi przecież nie odnawia. Skubaniec jeden. Zamknięta brama. Świetnie, tam są schody na górę, ale jeszcze tam nie chcę iść. Znaczy, ale zobaczymy, przynajmniej pozwiedzamy trochę. Sakra. Muza jest straszna. Gdzie ja jestem? Są drzwi na górę. Co to jest? Świetnie, amunicja do pistoletu. Jeśli zejdę do 20 pocisków znaczy naboi do strzelby, to wtedy zacznę używać pistoletu z powrotem. Jak najpierw chcę jeszcze tutaj pozwiedzać. Wow! Głupia kwoka, no. Ja nie lubię, jak oni tak wyskakują. Autentycznie. Dobra, koktajle Mołotowa. Dałem się ugryźć dla kilku koktajli Mołotowa, które i tak są słabe. Zamknięte drzwi. No okej, ale ja chcę jeszcze zobaczyć, co było w tamtym kącie. Nic nie ma z kolei już nowego. Nie przyszło, nie przypełzło, nie przyleciało, nie wiem, nie przyczołgało się. Dobra. Na razie sprawdziłem tylko tą wnękę. Zamknięte drzwi. Tu też są zamknięte. Dobra, to mi A! Wow. Aha, widzę cię. Giń. I jeszcze tu nie byłem w takim razie. Zamknięta brama. A nie mam jakiegoś wytrychy, nie wiem, cokolwiek. Pusty pojemnik na olej, ja na oleju nie mam, nie? Amunicja do strzelby. Zobacz, zrzutki, medalion. Ten medalion ma coś zrobić, nie? Nie. Medalion. Nie, nie ma nic takiego, co by się przydało nawet. Tutaj też nic nie mogę zrobić. Dobra, to idziemy w takim razie na górę. Tutaj.
Hop, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I tu. To save. No, czyli nic nie zapomniałem. Dobra, już jestem. Chyba wlaziliśmy do jakiegoś pubu przez tunele wiodące od psychiatryka do... O. Ktoś jest. Dobra, na szczęście nie chce nas zabić, więc może nam coś powie ciekawego.
Daj mi spokój, głowa mi chyba zaraz pęknie.
Nie tego oczekiwałem. On po prostu kaca? W takim razie... To wino jest za słabe. <laughs> Potrzebuję czegoś, aby postawić właściwe nogi. Postawił mnie na nogi. Tak, jesteśmy w jakimś pubie teraz. Out of order. Zobaczymy, co tu jest na górze. Jakaś świeczka, nic nie ma ciekawego. Tu na stolikach też nic nie widzę. Tutaj nie ma. Tutaj nawet wejść nie mogę, nawet lepiej. Zaoszczędzi mi to. To zostaje tu, góra i ta część. Tu mogę wyjść. Drzwi zamknięte. Dobra, to znaczy tylko na górę mogę iść. Save. Ile mam w ogóle naboi do tego pistoletu? Sporo. To będziemy korzystać z pistoletu.